Witam. Dziś trochę taka nieplanowana naprawa. Mianowicie chciałem wymienić spaloną żarówkę, jak widać, jest taka srebrna. Spaloną żarówkę oświetlenia tablicy rejestracyjnej w tylnej klapie. Ale to jeszcze z tą muszę się powojować, chociaż ta świeci. No i doszło do tego, że wkręty musiałem rozwiercać, bo się nijak ich nie dało wykręcić. Tutaj jeszcze jeden mi został. I planowałem to troszkę zrobić w ten sposób, że... Znaczy planowałem, robię w ten sposób, że lutownica i podgrzewam ten wkręt. Tutaj jest w plastiku, to on, wkręt się nagrzeje i powinno to puścić. No i w ten sposób już tu jeden wykręciłem. Teraz robię drugi. Jeszcze tutaj muszę spróbować przy tej drugiej. No i zobaczymy, czy to mi się wykręci, czy nie. No i powiem wam, że wygrałem. Wkręty nowe to nie problem. O! Udało się wykręcić. Tą drugą zobaczę, może nagrzeję, może też od razu nie będę wiercił tych wkrętów, no ale to wszystko czas pokaże. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam tutaj kabelek taki założony. Ano dlatego, że... O, żarówkę wyciągnąłem. Ano dlatego, że ta oprawka ma tutaj bardzo krótkie te kabelki, przewody. I jeżeli by mi wpadła tam w środek, możliwe, że miałbym problem wyciągnąć ją stamtąd. Dlatego dla pewności uwiązałem sobie na tym kabelku, w razie coś to po prostu bez problemu ją wyciągnę. Próbowałem tutaj od Odkręcić tą drugą, nie udało się. No to wziąłem się za wiercenie. I również tutaj odpadła mi ta zewnętrzna część lampki. Zresztą to samo się stało co w tamtej, więc nie ma tu się co nad tym rozczulać. Pogoda zmienia się jak w kalejdoskopie i tutaj mi przeszkadza trochę w pracy. I teraz tak, dobrze, że tutaj ten klosik odpadł, więc wezmę mini szlifierkę i spróbuję naciąć rowki na wkrętak. Teraz porządny śrubokręt i wykręcam. O, jakieś krótkie, takie gówniane te wkręty. A ten drugi, mimo że próbowałem go odkręcić, no nie udało się, jak widzimy, urwał się. Teraz wyciągam tą lampkę. O. No tutaj kabel jest zdecydowanie dłuższy. No i też zabiorę do wymycia. Zdejmujemy to w ten sposób, że przekręcamy. Wziąłem ten wkręt na równo, żeby móc wywiercić i co się okazało, jak wepchnąłem wiertło, to ten wkręt mi wszedł do środka. No i mam otwory, nie ma problemu. Są wyjęte już tutaj te oprawki, czy oprawki, jedna tylko, że w dwóch częściach. No i naprawdę, jak widzieliście, niezastąpione urządzenie, nawet w takich rzeczach. Gdyby nie to urządzenie, to by było naprawdę ogromny problem cokolwiek zrobić. No to zabieram do domu, wymyję i skleję to. Włożyłem tutaj do wody, żeby się to odmoczyło. Lampki są już umyte. Wymyły się w ten sposób. No wiadomo, że całkowicie tej rdzy się nie udało, ale ogólnie muszę przyznać, że jest bardzo fajnie. Nowe kosztują 120 zł, jeżeli ktoś by sobie życzył zakupić.
Są dostępne. No ja uznałem, że uratuję te. Poza tym i tak tego nie widać. Teraz wezmę i skleję to w jedną część. To teraz już lampki są gotowe, sklejone. Wygląda to w ten sposób. Ważne, żeby były szczelne. Nowe wkręty. Mam też nowe żarówki, z tym, że te żarówki no, dają trochę ciepła i to przegrzewa się to wszystko. Dlatego mam też LEDowe. Włożę, zobaczę, jak one będą świecić. Mam nadzieję, że nie będą migały. No to zakładam. Przestało padać, teraz mamy słoneczko, ale znowu wieje. Użyłem diody. Świecą. Wkładamy w ten sposób i przekręcamy. I to samo robimy z drugą. Tutaj jest trochę takie krótkie to, no ale jakoś tam sobie dam radę. Dziwne to takie. O! Przekręciło mi się. Teraz tutaj odkręcę ten kabelek. No i fajnie. Teraz możemy już montować lampki. Tutaj nowe wkręty. Lampki zamontowałem. Prezentuje się to w ten sposób. Diody świecą.
To pozostaje już tylko zamontować tablicę rejestracyjną. Tutaj mam nową ramkę. Skoro niektórzy pokazują, jak założyć koło <laughs> lub wycieraczkę, <laughs> to ja pokażę, jak założyć ramkę na tablicę rejestracyjną. Nie no, żartuję, nie róbmy z siebie też debili. Jedyne, co mogę powiedzieć, to żeby ramka nie kaleczyła nam lakieru na klapie, to możemy przykleić takie paski o gąbki kauczukowej. Dlaczego kauczukowej? Dlatego, że ona nie chłonie wody. Tak w moim wykonaniu przebiegła naprawa lampek. Może komuś się tam to przyda. Dzięki Wam bardzo za obejrzenie filmu i pozdrawiam Was serdecznie. Cichy 525.